Siemanko, już jesteśmy na lotnisku w Krakowie i lecimy, zaraz zobaczycie, gdzie będziemy. Spo- Tak.
Już wiecie, bo, bo jest, jest w opisie.
<laughs> W sumie tak, no. Lecimy do Czarnogóry. Jak widzieliście w poprzednim e, odcinku, byliśmy w Zakopanem. Jak nie widzieliście, to nadróbcie, a teraz e, idę na odprawę e, celną i do zobaczenia. Kontrola celna przej prze przejdzona, mamy w sumie przejdzona, no.
Przyjdzą.
Przeszliśmy kontrolę celną. Się ogólnie turbo spieszyliśmy, ponieważ wyjeżdżaliśmy z Zakopanego, jak widzieliście w poprzednim odcinku. Z rana jak sprawdzałem, no to pokazywała mi godzinę drogi, ale jak zaczęliśmy wyjeżdżać, pokazało mi ponad dwie godziny. Turbo spieszyliśmy, ale jesteśmy o trzynastej tutaj, a dopiero o trzynastej trzydzieści pięć są zamykane bramki, więc super, nie? Ogólnie nie okazało się, że nie było żadnego dużego korku tutaj na kontroli bezpieczeństwa, a na kontroli tutaj paszportowej, no to mamy nowe, nowe paszporty, no to w sumie przeszliśmy bez kolejki również, nie? Bo poszliśmy na te automatyczne, więc dzięki i do zobaczenia.
Jestem bagażową Ariela teraz.
Okej, my już jesteśmy w Podgoricy, tak, dokładnie, więc witamy w naszej e, czarnogórskiej e, przygodzie.
Podgoricy, tak. Jest cieplutko.
W ogóle pamiętasz, jak nasz e, no, nocleg się nazywa? Hotel?
Nie mam pojęcia, to ty masz e, wszystko tam na bookingu, więc
Okej, dobra. E, ja muszę spodenki zmienić, bo czuję, jak mi się jajka pocą.
super.
A to mi... Aha, ty nie masz, ty nie masz jajek.
Mi się jajka nie pocą.
<laughs> Dostaliśmy kluczyk do auta.
E, I musimy znaleźć auto teraz na parkingu.
<laughs> Musimy znaleźć auto.
Weź zejdź.
O, i znaleźliśmy autko. O, hello.
Aha, thank you.
Hello.
It's...
For the car, yes.
Yeah.
So just uh, let us finish couple of minutes, then
Okay, no problem.
Alright.
Yeah, perfect.
you can uh, put your luggage in the
Okay,
Okay, yes, thank you.
car.
perfect.
I need to take one seat out.
Okay. Oh, we don't need that. <laughs> My już jesteśmy w Podgoricy, co już wiedzieliście. Ja się szybciutko przebrałem sobie, Monika tak samo, na coś takiego lżejszego, żeby nam się fajniej zwiedzało. Po prostu, żeby luźniej było. Kurde, czemu to jest przestawione? No.
Więcej słoneczka nam wyszło tutaj. Teraz się nagrywa?
Cześć. Tak, teraz się nagrywa. No, patrzcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w sumie na trasie do klasztoru
Klasztoru. Jest to piękny klasztor, który jest e, osadzony w górach.
e,
E, właśnie tutaj w...
Mon Monaster Ostróg. I już tutaj właśnie Monika przed chwilą mówiła, że go widać tam.
Tak, widać tam, widać.
W skale jest. Tutaj dodatkowo właśnie widać taką całą właśnie dolinę. Zobaczcie, stoję gdzieś na krańcu. Tutaj praktycznie nie jest jakoś wysoko, bo tutaj są inne skałki, ale no tam co się dzieje, no to jest w ogóle kosmos, nie? Teraz już zmierzamy do auta, spieszymy się e, do dwudziestej.
Tak, bo to jest otwarte do dwudziestej, a jest tam po osiemnastej, więc nie wiemy, ile czasu nam to zajmie e, zwiedzanie tego wszystkiego, więc no, musimy...
Dokładnie, do zobaczenia za chwilę.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Widoki są prze, przekozackie. Idziemy zobaczyć ten klasztor z bliska, a was zapraszamy razem z nami. No jestem ciekawy, czy mnie wpuszczą ogólnie, bo mam krótkie spodenki. Nie wziąłem dresika. Najwyżej Monika sama pójdzie. O, kotek. Będzie hit, jeżeli mnie nie wpuszczą. Monika już się przybrała. Mówiła, że okna były w samochodzie otwarte. No nie, nie można mieć aparatu. No bez przesady. Szczerze mówiąc, za bardzo nie wiem, gdzie idziemy. Gdzieś schody prowadzą do góry, więc może być ciekawie. Byliśmy przed chwilą w takim sakramentnym pokoju, takim, no takim małej kapliczce.
Taka kapliczka taka.
Nie mogliśmy wziąć kamery, ale jakby gdzieś tam zrozumiałe to jest, nie? Więc chodzimy dalej. Tam na końcu jest takie e, pomieszczenie, w którym jest e, trumna z świętym Bazylem.
Bazylem Ostrowa.
No, świętym Bazylem i ludzie się tam do niego modlą. I no ogólnie takie małe pomieszczonko właśnie. Właśnie tam jest jego trumna.
W ogóle mają tutaj wszędzie bardzo dużo kocy. Zobacz.
No bo tu można się modlić, wiesz? Woda jest, o, ja się napiję.
Ale to...
Może to jest jakaś taka lecznicza woda i będę uleczony.
Często przed modlitwami ludzie się obmywają też.
Bardzo uduchowione miejsce.
Jest przepiękne, przepiękne.
No jest naprawdę. No.
Godzinę drogi specjalnie tutaj jechaliśmy.
Ale warto było.
Ale nie dość, że i widoki dookoła, to jeszcze samo tutaj to.
No. Moim zdaniem to jest taki must have, żeby tu przyjechać. Dobrze, że Monika właśnie to znalazła.
Mhm.
Możecie wejść do niej na Instagrama i fajnie, że znalazłeś.
Zostawić lajka.
Teraz idę po drona i trochę polatam. Nie róbcie tego <laughs> jak ja, ale to ja muszę.
Ale nie było chyba zakazu.
Nie, ale też wiesz.
Żebyś nie podlatywał na teren jakby tego, tak?
Tak, dokładnie. No, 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 tak.
I żeby ludziom też nie zakłócać, bo jednak ludzie tam się modlą, spędzają czas i w ogóle, więc chodzi o to, żebyś po prostu nie było nawet tego dźwięku słychać.
Dokładnie. Mhm. W dalszej odległości po prostu polatam i tyle, nie?
A całe szczęście, że ja się przygotowałam na taką okazję i zabrałam spodnie ze sobą i mam teraz kombinezon i spodnie razem.
No, a ja się bałem, bo może mnie nie wpuszczą, ale jednak nic takiego się nie stało. Dobra, idę dronem latać. Pierwsze takie nasze wrażenie w ogóle było takie, że, że jest ładnie przez to.
Że tak, że Czarnogóra jest taka czysta i taka zielona bardzo. Ładne ma widoki, no turbo ładne.
Mm.
Widzieliśmy kilka żółwi w ogóle po drodze. Jak nam się uda gdzieś zatrzymać i nagrać jakiegoś takiego ziomeczka, to na pewno wstawimy. Bo nie chcieliśmy na środku drogi się zatrzymywać, żeby go nagrywać, no bo to wiadomo.
O, patrzcie.
Hello!
Hello. Teraz będziemy mieć piękny zachód słońca. Teraz jedziemy, żeby zdążyć sobie do jeszcze katedry.
Już jesteśmy przed kościołem prawosławnym w Podgoricy.
Podgoricy.
O, zobaczcie, jak on się prezentuje. I tam idziemy sobie popatrzeć, jak w środku to wygląda. Więc zapraszam was. Ej, zobaczcie, gdzie jesteśmy.
I jeszcze rzutem na taśmę odwiedziliśmy Niagarę.
Dokładnie.
Niagarę w Podgoricy.
Nie garę, tak. Przelecę się dronem, nie?
Myślę, że nie dasz rady, bo jest bardzo blisko lotnisko, więc
Dam radę. Zaraz się okaże, czy będziemy mogli nagrywać. Yo, yo, amerykański rap. Chcemy zobaczyć właśnie, jak z bliska wygląda ten wodospad.
już się robi powoli ciemno, dlatego się trochę śpieszymy, ale wygląda to bardzo ładnie, nawet tak właśnie wieczorną porą.
Tak. Cicho, cicho, cicho. No. W sumie nawet lepiej chyba.
Nawet nie wiem, czy nie lepiej, tak.
No, też mi się tak wydaje, ponieważ
A, mnie nie widać, no tak, bo ja jestem, ja jestem ukrytym gadaczem.
myśleliśmy, że tu nie ma przejścia, a jednak jest, więc idziemy.
Najpierw przeskoczyć, wtedy Nie, ani nie widać, ani nie słychać.
Nie wiem, czy słyszycie Monikę? Nie, widać czy widać. Cię łapie ostrość nawet na ciebie.
Widać, widać teraz. Okej.
No.
Uważaj się nie potknij, bo tutaj są takie kamienie.
No, patrzcie. Ja oczywiście z sobą bym nie był, jakbym nie wszedł dalej, nie?
Traditional food is uh, veal and lamb under the bell, and it's over today for that
Okej.
Okej.
because people eat it all.
Okej.
Okej.
It's forty kilo of meat and it's eaten.
Okej, okej.
Oh my god, a lot of...
Everything is done. So now I can recommend you cordon bleu if you know what is cordon bleu.
What you prefer?
And it's very tasty.
Okay, we, we try.
So we will take this.
Yes, we, we take this.
Ich lokalnego jedzonka w ogóle nie ma, bo dzisiaj...
A wziąłeś mój telefon? Dużo osób zjadło.
Tak, bo dzisiaj czterdzieści kilo mięsa im zeszło.
On coś mówi, że dzisiaj jest w ogóle jakieś święto, nie? Czy coś takiego.
Tak.
O, dostaliśmy wodę, ale pić mi się chce mocno ogólnie.
No, odwodnienie też odlotów samolotem i tego wszystkiego, więc...
Tak, no. O, zobaczcie, tak to wygląda, jedzonko przyszło. Chlebek, woda, cordon bleu. No, troszeczkę jest tego jedzonka, my się zabieramy.
Będziemy jeść.
Zabieramy za jedzenie.
Pojedli? Pojedli.
Pojedli sobie.
Jestem pełny, bo zjadłem Moniki jednego, o, jedną, nie, jak to się nazywa, cordon bleu, tak?
Tak, tak, tak.
No.
Chociaż ja jadłam w innych wydaniach Cordon Bleu, że one były bardziej płaskie, tutaj były takie jakby okrągłe.
Ja też, no. No taki devolej, nie? Trochę.
Taki trochę dowolny, no, tylko że z serem jakby oscypek trochę.
No.
Taki.
Taki oscypek i był jeszcze prosciutto, bo oni też tutaj słyną z tej prosciutto, tej swojej kiełbki, nie?
No. I jak ci smakowało?
No, bardzo dobre i bardzo sycące.
Moje na przykład, ja wiem, że to jest smaczne, ale dla mnie jest zbyt serowe, bo ja ogólnie nie jestem serowym człowiekiem.
A.
I miałam takie, że jak jadłam, to mi za bardzo ten aromat sera trochę przeszkadzał. Mimo tego, że na przykład oscypki uwielbiam, to jak jest za dużo aromatycznego sera gdzieś, to mam takie mm, dobre, ale trochę.
A ja zjadłem trzy.
<laughs> I to ze smakiem.
Puh. Ale ja masuję, nie?
<laughs> Tak, bo ty jesteś serowy, nie? Ty, ty uwielbiasz ser na przykład.
Tak, no ja lubię sery, ale też, też nie zawsze, nie, nie w wszystkich wydaniach.
No tak, ale ogólnie świeżutkie, bardzo fajne warzywka też były świeżutkie, frytki świeżo upieczone, więc...
Tak. Mam nadzieję, że wam taki odcinek się podobał.
Bo nam bardzo.
Szybko dzisiaj spędziliśmy ten dzień, ponieważ byliśmy w Zakopanem, byliśmy w Krakowie, jesteśmy teraz pod, Podgoricy, czyli w Czarnogórze. Byliśmy też w klasztorze, który, który był z ile? sto kilometrów od Podgoricy, go, no, ponad godzinę drogi.
No, kawałek drogi.
Teraz jesteśmy na Niagarze w Podgoricy i jest to naprawdę mega miejsce. Tutaj nie jest drogo, płaciłem jakieś grosze za hotel czterogwiazdkowy z jedną gwiazdką odpadniętą. Zapłaciliśmy też jakieś grosze, więc naprawdę polecam wam tutaj przyjechać. I to jest pierwszy odcinek naszej podróży, jeżeli chodzi o Czarnogórę, więc musicie do końca zobaczyć, bo to jest dopiero początek, a co będzie dalej, to sami zobaczycie. Dzięki za oglądanie, dawajcie suby, łapki w górę i oglądajcie.
Napiszcie komentarz nam, żeby było nam miło.
Tak, więc dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku, który zobaczycie za tydzień.
Pa!
Cześć!